Ocet jabłkowy ze względu na swoje lecznicze właściwości jest chętnie stosowany w medycynie ludowej.
Działa przeciwbakteryjne, wpływa korzystnie na układ krążenia i może pomagać w odchudzaniu, obniża poziom glukozy we krwi.
Z czego składa się ocet jabłkowy? Znak zapytania. W occie jabłkowym znajdują się aminokwasy, enzymy, związki polifenolowe, pektyny oraz witaminy i składniki mineralne, witamina C, witamina B jeden, witamina B dwa, witamina B trzy, witamina B pięć, witamina B sześć, biotyna, kwas foliowy, jak również fosfor, potas, sód, chlor, magnez, wapń, siara, żelazo, fluor i krzem.
Ocet jabłkowy jest lekko mętny i ma brązowo-żółtą barwę. Charakteryzuje się kwaśnym octowym smakiem i zapachem jabłek.
Jak przygotować ocet jabłkowy? Znak zapytania. jeden. Z umytych jabłek powykrawać obite lub robaczywe części, zostawić skórkę.
dwa. Jabłka pokroić na mniejsze kawałki, zetrzeć na tarce lub zmielić w maszynce. trzy. Masę tę przełożyć do szklanego naczynia z jak najszerszym otworem, zalać przygotowaną, ciepłą wodą, jeden litr wody na osiemset gramów jabłek.
cztery. Na każdy litr wody dodać sto gramów miodu, dziesięć gramów drożdży piekarskich i dwadzieścia gramów suchego chleba razowego.
Odstawić do sfermentowania w pomieszczeniu o temperaturze dwadzieścia do trzydziestu stopni Celsjusza. pięć. W ciągu dziesięciu pierwszych dni zalewać dwa do trzech razy dziennie drewnianą łyżką.
Po tym czasie przełożyć wszystko do worka z gazy i odcisnąć. Otrzymany sok jeszcze raz przefiltrować i przelać do naczynia z szerokim otworem.
sześć. Na jeden litr otrzymanego soku dodać osiemdziesiąt gramów miodu lub cukru i wymieszać drewnianą łyżką do rozpuszczenia.
Naczynie przykryć gazą i odstawić w ciepłym miejscu. siedem. Ocet jest gotowy w momencie, gdy zjaśnieje, co w zależności od rodzaju jabłek i miodu, może potrwać czterdzieści do sześćdziesięciu dni.
Gdy będzie gotowy, należy go przefiltrować i przelać do butelek, szczelnie je korkując.
Przechowywać w chłodnym miejscu. Właściwości lecznicze octu jabłkowego. Głównym składnikiem octu jabłkowego jest kwas octowy, który ma potwierdzone działania antyseptyczne i antybakteryjne.
Udowodniono, że ocet jabłkowy hamuje wzrost bakterii chorobotwórczych. Działa profilaktycznie i leczniczo w przypadku wielu chorób, N P.
Reumatyzmu, przeziębienia, zaburzeń trawienia, bólów gardła, otyłości. Ocet jabłkowy wpływa pozytywnie na układ krążenia.
Ocet jabłkowy obniża poziom trójglicerydów i cholesterolu. Wykazano to poprzez badania na szczurach.
Kwas chlorogenowy, który jest obecny w occie, hamuje utlenianie cholesterolu L D L, co zmniejsza ryzyko miażdżycy.
Udowodniono, że dodawany do diety zwierząt kwas octowy powoduje znaczne zmniejszenie skurczowego ciśnienia krwi, w porównaniu ze szczurami, w których diecie zamiast octu zastosowano dejonizowaną wodę.
Osoby, które spożywały sałatki z octem minimum pięć razy w tygodniu, wyróżniały się istotnie niższym ryzykiem choroby niedokrwienia serca niż osoby, które jadły je rzadziej.
Ocet jabłkowy reguluje poziom glukozy we krwi. Stosowanie octu jabłkowego zmniejsza ryzyko stężenia glukozy we krwi i zwiększa wrażliwość komórek na insulinę.
Jest zalecany w diecie ludzi z cukrzycą, stanem przedcukrzycowym i insulinoopornością.
Kwas octowy odpowiada za najlepiej udokumentowane właściwości octu, który ma działanie hipoglikemiczne.
Nie tylko ocet jabłkowy, również każdy rodzaj octu oraz żywność nim konserwowana wpływa pozytywnie na gospodarkę węglowodanową, co zostało potwierdzone w wielu badaniach.
Pielęgnacja octem jabłkowym. Fermentacyjny ocet jabłkowy jest znakomitym środkiem do codziennych zabiegów kosmetycznych.
Powinien również być stosowany po każdej kuracji przeciwgrzybiczej skóry, aby jak najdłużej utrzymać jej zdrowy stan.
To skuteczny środek także na matowe włosy. Dodatek octu do ostatniego płukania zapobiega utracie sprężystości, gdyż kwaśny odczyn przytula z powrotem łuski do kory włosa.
Mikstura sprawdza się także w tonikach. Dzięki pektynom uszczelnia przestrzenie międzykomórkowe naskórka, nieco odżywia skórę, zwłaszcza witaminy z grupy B normalizujące funkcjonowanie gruczołów łojowych, dodaje skórze animuszu i wigoru do walki o jak najdłuższe zachowanie zdrowego wyglądu każdego człowieka.
Ocet jabłkowy a odchudzanie. Ocet jabłkowy to świetny środek wspomagający odchudzanie.
Jest znakomitą przyprawą do sałatek i mięs oraz produktem o właściwościach leczniczych.
Picie octu jabłkowego wspomaga trawienie, bo wydziela się wtedy więcej soków żołądkowych oraz szybciej są syntetyzowane enzymy trawienne.
Podczas odchudzania należy przed każdym posiłkiem wypijać jeden szklankę przygotowanej wody z dwa łyżeczkami octu jabłkowego.